Dawno na stadionie imienia Kazimierza Górskiego nie widzieliśmy takich tłumów. Na meczu z Motorem zjawiło się około 8 tysięcy kibiców. Wisła rozpoczęła w składzie Łukasz Radliński, Jacek Wiśniewski, Sławomir Jarczyk, Mateusz Żytko, Jarosław Krzyżanowski, Paweł Tomczyk, Ireneusz Kowalski, Vahan Gevorgyan, Sławomir Peszko, Bartosz Wiśniewski i Paweł Sobczak. Już w pierwszej minucie rzut rożny dla Płocczan i pierwszy strzał w tym roku. Strzał, dodajmy, bardzo niecelny. Kilkadziesiąt sekund później pierwszy strzał w światło bramki, ale uderzenie z woleja Peszki pewnie wyłapał Mierzwa. To już czwarta minuta spotkania, ambitna walka o odzyskanie piłki przez Sobczaka i rzut wolny dla gospodarzy. Paweł Tomczyk trafia jednak wprost w mur. To już Jacek Wiśniewski i za długie podanie, które jednak wprowadziło sporo zamieszania w szeregi gości. 11. minuta spotkania, Vahan Gevorgyan wkręca w ziemię obrońcę Motoru, ale strzał Bartka Wiśniewskiego zablokowany. To już 12. minuta spotkania. Ireneusz Kowalski w pole karne, Jacek Wiśniewski strzela daleko od bramki, ale sędzia wskazuje na jedenastkę. Konsternacja, zobaczmy to jeszcze raz. Do piłki biegł również Sobczak i to on był faulowany. Myślę, że kolejna powtórka rozwieje już wszelkie wątpliwości.
Sędzia podyktował rzut karny dla Wisły.
Przemysław Mierzwa wprawdzie wyczuł intencje Sławka Peszki, ale nie zdołał odbić piłki i Wisła prowadziła 1-0.
Sławomir! Sławomir! Sławomir!
Po chwili mogło być 2-0, bo świetnym podaniem do Geworgiana popisał się Kowalski, ale piłka nie dotarła już niestety do Peszki. To jedna z nielicznych akcji gości, błąd Jacka Wiśniewskiego i w konsekwencji rzut karny. Daniel Koczon i w 20 minucie było 1-1. Stracona bramka nieco wybiła z uderzenia gospodarzy i goście mogli objąć nawet prowadzenie. Na szczęście Mateusz Kołodziejski spudłował. W 29 minucie Kowalski z rzutu wolnego, ale strzał Sobczaka pewnie łapie Mierzwa. Potem byliśmy świadkami jeszcze serii rzutów wolnych, z których tak naprawdę nic jednak nie wynikało. Chyba warto w tym tygodniu popracować jeszcze nad tym elementem gry. A to już 41. minuta pierwszej części spotkania. Kolejna składna akcja Wisły. Rajd Tomczyka, Wiśniewski i niewiele zabrakło do szczęścia.
Świetne uderzenie z pierwszej piłki wychowanka płockiego klubu, który w poprzedniej rundzie reprezentował barwy Znicza Pruszków. To już końcówka pierwszej połowy, nieco chaosu w polu karnym gości. Do piłki dopada Gevorgyan i faul Oczolecze. To już trzeci karny podyktowany przez sędziego w tym spotkaniu. Do piłki ponownie podchodzi Sławek Peszko i ponownie strzela w ten sam róg. Po bramce do szatni Wisła po 45 minutach prowadzi 2-1. Pierwsza interwencja bramkarza gości w drugiej połowie niepewna, ale tym razem Mierzwie sprzyjało szczęście. Dodajmy, że tylko przez chwilę. Kowalski do Peszki. Sobczak nie dochodzi do piłki. Gevorgyan jest 3-1. Trzeba przyznać, że świetny, techniczny strzał powracającego po wypożyczeniu do Jagiellonii Gevorgyana.
Bramkę zdobył gracz z numerem 8 Wahan! Wahan!
7 minut później mogło być już 4-1. Świetny rajd Bartosza Wiśniewskiego, ale górą Mierzwa. W tym meczu nie udało się wpisać na listę strzelców Bartkowi Wiśniewskiemu, ale widać, że w kolejnych meczach Wisła może mieć z niego sporą pociechę. Było jeszcze kilka okazji do strzelenia bramki z obu stron, choć właściwie przede wszystkim ze strony Wisły, ale więcej bramek w sobotę nie padło.
Szczypiorniści Wisły Płock w Puławach w 14 minucie prowadzą 7-5.
Płocczanie wygrali 3-1 w pełni zasłużenie, bo tego dnia byli zdecydowanie lepsi od rywali. Reasumując, kto nie był na stadionie, niech żałuje, bo zarówno to, co działo się na trybunach, jak i na murawie, mogło się podobać. Zawodnicy Wisły po końcowym gwizdku, zadowoleni z kompletu punktów, mogli zapytać kibiców, kto wygrał mecz?
Regeneracja sił i jedziemy na Lechię po 3 punkty, tak zapowiedział trener.
Dokładnie, ja potwierdzam jego słowa, także nic innego nam nie pozostaje, jak oczywiście podjąć niesamowitą walkę w Gdańsku, bo tak na pewno będzie i przywieźć tam 3 punkty.
Sławek Peszko, można powiedzieć, jedną nogą w Poznaniu, drugą w Płocku, ale sercem dziś chyba pokazałeś, że też w Płocku.
No zgadza się, cieszę się bardzo ze 3 punktów, cieszę się, że strzeliłem dwie bramki. Cieszę się również, że była taka bardzo dobra atmosfera na stadionie i w ogóle cieszę się w ogóle, że zostałem w Płocku z przebiegu wydarzeń.
No właśnie, powiedz mi, na ile to jest inna drużyna w porównaniu do tej sprzed pół roku?
No bardzo inna, powiem tak, bo te wzmocnienia, które zrobili prezesi Wisły Płock, są na tyle dobre, że możemy z każdym wygrać i awansować do tej upragnionej ekstraklasy. Moim marzeniem jest takim, żeby pojechać do Poznania jako pierwszoligowiec, a nie jakiś zawodnik z drugiej ligi.
Jako pierwszoligowiec i król strzelców?
No, powiedzmy, chociaż jeśli, nie ukrywam, że liczę trochę na to, ale jeśli będzie na przykład Bartek Wiśniewski na lepszej pozycji, to obiecuję, że na pewno mu podam.
Dziś można powiedzieć, że stalowe nerwy, bo w bardzo ważnych momentach te rzuty karne wykonywałeś.
Zgadza się, chociaż przy drugim rzucie karnym miałem troszkę presji, bo 44 minuta, bramkarz praktycznie nic nie ryzykował, obroni to obroni, nie to nie. Na szczęście się udało i emocje opadły.
Zagrałeś trochę tak wa-bank, bo dwa razy w ten sam róg.
No zgadza się, pierwszy strzał bardziej siłowy, drugi już przymierzyłem. Cieszę się bardzo.
Teraz czas na Lechię. Trener tutaj i koledzy zapowiadają, że zdecydowanie interesuje nas tylko zwycięstwo w tym meczu. Czyli mobilizacja już właściwie na ten mecz jest spora.
Sporo, sporo. Zaczniemy od tym meczu myśleć od poniedziałku, na razie się cieszymy. No jedziemy tam na pewno nie położyć się i z tego co wiem, spora grupa kibiców jedzie. My jedziemy tam po 3 punkty, a mamy na tyle dobrą drużynę, że możemy wygrać z każdym i u siebie, i na wyjeździe.
Sławek, pamiętasz, kiedy ostatni raz była taka atmosfera na stadionie?
Na Lechii chyba ostatnio i moim zdaniem, że jeśli będziemy wygrywać, robić dobry wynik, to na każdym meczu tak będzie.
A dziś trochę stara gwardia rządziła w Wiśle, ty, Wani i Sopel.
No zgadza się, tak zwana grupa Lambada, <laughs> jak to trener nazywa, ale na zasługę i pochwały cała drużyna zasługuje łącznie z ławką rezerwowych.